Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Wstęp dzisiaj taki będzie troszkę vlogowy. W sumie cały będzie film vlog. Najpierw pomożemy Grackowi trochę mebli poskładać. Wpadnie jakieś tam piweczko, mam przygotowane. Delikatnie. Jutro rano lecimy najpierw do Ikei szybko, obrobić to, co musimy ogarnąć. A później lecimy na DriftGames Bash, gdzie będzie Hert z Hoonigan, Night Ride, Jimmy Oaks i ktoś tam jeszcze, także co, zapraszam was do filmu. Oczywiście zachęcam was do subskrypcji, łapę w górę, zostawcie jakiś tam komentarz po sobie, jakiś ślad. No i co? Lecimy zaraz składać. Oczywiście pewnie poleci kilka niecenzuralnych słów, albo kilkanaście, może nawet i kilkadziesiąt. No, także co? Gracka jeszcze nie ma, czekam na niego. Także sobie mówię, nagram wstęp. O, właśnie przyjechał. Także, no, lecimy do środka, wnosimy, on będzie wnosił sofę, ja będę asekurował, żeby nic nie rozwalił i co? Lecimy! Co, Gracek, pierwsze piwko?
No jak, kurwa?
W domu? Będzie twoje pierwsze w nowym domu?
Żebyś wiedział, kurwa.
No to cyk, proszę bardzo.
Ja pierdolę i to z tobą jeszcze, ja pierdolę.
<laughs> W doborowym towarzystwie.
No jak?
Cyk. O, jak szamponem by szczelił. <laughs>
Oj, perełko.
O kurwa, ale ta perełka to jest dobra.
Kurwa, coś czujesz, że nam robota się nie...
Drugi, trzeci miesiąc bez picia, kurwa, ale ona, o Jezu! Ależ ona smakuje. Nie no, to nie ma co, aż można się rozebrać teraz.
Można się rozebrać. Człowiek od razu cieplejszy. Ja pierdolę.
A dobra. Panie majster, jak coś się najebiemy, to ławkę do spania jest, w razie W, wiesz.
Ławeczka jest, kurwa. Sam skręcałem, kurwa.
Kurwa, w sumie siedziałem, to się nie rozpadła to.
Więc bezpieczna.
Powinno być okej.
A, kurwa, ty na niej siedziałeś. Ja się nie zorientowałem.
No jak? No widzisz.
Więc można oficjalnie, kurwa, powiedzieć, że test drive był.
<laughs> Test drive wykonany.
No. No,
<coughs>
Poland, kurwa.
Made in Poland wszystko mówisz? Jo pierdolę.
To tak jak ja, kurwa.
No, ja w sumie też. Co, z którego ci bierzemy?
No to nie chuj, bo to chyba prawie to samo, nie?
No, kurwa. No ta jest chyba, to jest ta chyba na dół, nie? Bo tu masz 120 na 40 na 64, 120 40 na 38. Czyli ta jest jakby wyższa.
No czekaj, bo to kurwa.
Uważaj na stół, bo kurwa tam jest statyw zbudowany perfekcyjnie.
O kurwa.
<laughs> Bo budowniczy kurwa się znalazł.
Młody się to będzie też podobać. Professional setup, kurwa.
Oj kurwanska. No i tak to właśnie jest. Meine widzowie.
Jedyne co, kurwa, mamy, Stefan, to jak to ma, kurwa, wyglądać.
No to i wystarczy. Słuchaj.
Dobra, czyli to.
Co nam więcej jest potrzeba? Jak ma wyglądać i tyle, tak?
Dobra, czyli to najpierw robimy.
A resztę improwizujemy. <clears throat>
Kurwa, nawet nie pierdol.
Co?
Błagam, kurwa, żebym się, kurwa, mylił. O, pięknie weszło, kurwa.
Oho. Chyba żeś się pomylił.
Chyba, żebym się zesrał, kurwa.
No, jeszcze nie chwilę.
Gdzie jest gites, kurwa? Ja pierdolę.
Jest gites? Czemu? Po czym to widzisz? A, dobra, już widzę też.
Po kolorze, kurwa. Ja pierdolę, już miałem naprawdę bliski, kurwa, zawału.
I oto, proszę Państwa, mamy pierwszą półkę. Kiedyś wierciłem takie półeczki.
Co ty gadasz?
No.
Pracowałeś w takiej gry?
No, pracowałem, u Wójcika robiłem, nie wiem, czy kojarzysz firma. Wójcik Meble.
No.
No, to robiłem. I właśnie na wiertarkach pracowałem i robiliśmy takie te. To było, pamiętam, wiertło 15 były na mimośrody. 15, 25. Takie właśnie te pierdolniczki. No, pamiętam, się wierciło. Później się chodziło do tego, do wiertlarza, bo chujowe wiertła dawał tępe i rwało materiał.
Już kurwa wyzywał go ten kurwa.
A jak? <laughs> Małysz, bo na niego Małysz mówiliśmy. Właśnie, on zawsze dawał te wiertła. Instrukcja gdzieś musi być, panie. A w sumie na chuj nam instrukcja, kurwa. Wiadomo, że to jest... Ma być taki, taki i koniec. No. Ale takich patentów to my nie mieli. Do moich czasów. Już porobionych. Oho.
Andrzej.
Oho.
Może w pudełku.
Chyba w pudełku jest. Jebną czy nie jebną? Lepiej pod szyną. Miał jebnąć to.
Nie no.
Najpierw tak trzeba tych chyba dużych zacząć, nie? Chyba nie ma instrukcji jednak.
Bez jaj, kurwa.
A wiesz dlaczego? A wiesz dlaczego nie ma?
Czemu?
A co Polak zawsze z instrukcją robi?
Co robi?
A co zawsze Polak z instrukcją robi?
Wypierdala do kosza.
<laughs> A na chuj mi instrukcja, kurwa, wiem lepiej jak to się robi. Look at this, meine widzowie. Zrobiliśmy wszystko elegancko, nawet jak się ładnie otwierałem, Gracek zaprezentuj.
Ameryka, kurwa.
Ameryka. Na kliki, wykliki, nawet soft close'y są. No, cyk, cyk. Ja pierdolę.
Bierzemy bookingi, kurwa.
<laughs> Bookingi bierzemy, składamy meble.
Składamy, kurwa. Instrukcje nawet nie są potrzebne, kurwa. Na co to komu?
O, chuj, trzeba kończyć. Zawijać do spania i rano na... A, na Ikea.
Na Ikea, żeby poprawić.
Ikea. Poprawić fabrykę, pokazać jak się meble składa. <laughs> O kurwa.
James. Night Rider, gdzie wy wszyscy? Tutti, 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 tutti so. A jak to działa? Jedna tylko pani skanuje? Bo jedna, wyciągaj tiketa, panie. Sympatyczny. Tutti, tutti. O.
Już lecą, kurwa, chłopaki.
Uchylmy okno, albo otwórzmy całkiem. Będzie słychać. O. Tutti, tutti. Masz wszystko? Ja nie wiem. Ja jestem VIP. Ja bez biletu wchodzę. <laughs> Nie, 3-6 na wjeździe stoję od razu. O, ale tu jest gnój!
Można driftować, kurwa.
Kurwa, to ja X-a myłem! Nie no, żartuję, ale... Gnój jak chuj tu jest, weź stąd potem wyjedź. Dobra, ci tu ładuję na wjeździe samym wyjebane mam. O panie, kurwa, tu jest gnojowisko.
Ty, bo się zakopiemy, kurwa.
Ty, bez kitu! O, ale będę miał X-a ujebanego.
Włączaj tu 4x4 lepiej.
No właśnie nie ma, kurwa. Nie, dobra, wiesz co? Ja jednak gnuję, kurwa. Z parkowania tutaj. O, jadę, dobra, jadę.
Jedzie. Geniusz tak.
Jadę, ale patrz, patrz na lusterka, nie?
Ja pierdolę, no patrz.
Kurwa, dobrze mi do środka nie najebało tego gówna.
O, pa, idzie kolejny geniusz, kurwa.
On ma quattro, kurwa, to wiesz.
O, tak właśnie Szuwar tam podriftował właśnie.
<laughs> O kurwa.
On im pokazał, jak to się kurwa robi. Pa, znowu jedzie bokiem, kurwa.
<laughs> Na wstecznym.
Na wstecznym, kurwa.
No co jest, kurwa, z tym samochodem?
Buja nas, kurwa, jak nie powiem kogo. O kurwa, patrzcie jaki tuning tu, kurwa, felgi.
Ty, przecież jak my tu staniemy w tej trawie, to my stąd nie wyjedziemy. <laughs> Ja pierdolę.
Kurwa, ty, bo żeś mu, kurwa, <laughs> dżinsy upierdolił.
Patrz, co się dzieje, kurwa, nie? No zobacz. <laughs> Nie da się, ty. No nie, czteronapęd a się nie da, kurwa.
Pierdolę. Ty, jak oni tu golfem wjechali, <laughs> ty kurwa X-em nie możesz wjechać, to już jest chuj.
No to jest hit, kurwa, nie? Tak to jest, jak ma się samochód cztero, kurwa, napędowy, który nie ma cztero napędu. Dobra, jadę, jadę na pełnej kurwie jak coś. Najwyżej komuś, kurwa, zderzak ściągnę.
Jak coś, to spierdalamy.
O, czekaj, nic nie widzę, dobra, nic nie ma.
Dobrze jest.
Pa, GTR na polskich blachach. No gdzie mam zostawić ten samochód? Przecież ja tu Nie no, kurwa. Co to ma być? Co to ma być, kurwa? Ja pierdolę! No w końcu SUV, nie? Do tego służy, kurwa. Jadą, nie jadą? Obiektów wypadało. Idziemy dalej. Tuti, tuti. Za długo nie ponagrywam, bo baterii nie ma, już na czerwono się świeci.
Jaki jest fenomen zakładania salonów, kitu całego, a jest kurwa takie coś? Proszę, niech ktoś mi to wytłumaczy. Wygląda to kurwa co najmniej jak kibel, nie? O, to już jest dużo ładniejsze. W chuj ładniejsze. Nie rozumiem. Kurwa, ta kamera zalana tym. Sheesh. A to ja wiem, kogo to jest.
Ja też wiem.
No. Ten. Dobra. Tu jest najporządniejszy wóz, kurwa. Ja pierdolę, Gracek, jaki tu jest gnój. Jak ja mam tam przejść? Ale zobacz, jak się prezentuje ten wóz. Kurwa. To jest porządny sprzęt, a nie tam jakieś gruzy.
Choć jak stoi, kurwa.
O. Mówimy o tym oczywiście, a nie o tym gruzie. <laughs> Nie no, ale ten reling to tak gryzie w oczy.
Panie zrobi się na spokojnie.
Dobra, trzeba przejść. Już, ja już w domu, jesteśmy po tym całym Drift Gamesie. Pogoda straszna, zimno, mokro, wszystko naraz, jeszcze jestem przeziębiony. Bolą mnie plechy po tym całej trasie, także lecę do domu montować. I co? Widzimy się w następnym filmie, nie? Będzie jakiś tam z Polski. 1, 2 lub 3. Zobaczymy. Na pewno coś będzie. Nara!